Pomimo tego, że wiemy, czego chcemy od życia i mamy jasno określone cele, do których dążymy, czasem bywa tak, że po prostu nie jesteśmy produktywni, nie mamy werwy, nie mamy energii, nie widzimy efektów i nie jesteśmy tacy chętni do realizowania tych swoich celów. Tak było do niedawna ze mną, ale odkąd wprowadziłem kilka zmian w swoim życiu, zmieniłem swoją rutynę, zmieniłem swoje podejście do siebie oraz niektóre nawyki, nagle zacząłem być dwa razy bardziej produktywny niż byłem wcześniej. Dzisiaj powiem wam o tych zmianach, które wprowadziłem w swoje życie, dzięki którym stałem się bardziej produktywny. Pierwsza zmiana, jakiej dokonałem i wpłynęła ona najbardziej na moją produktywność, po prostu ostatnio to jest rewolucja w moim życiu. To, co zrobiłem, to zacząłem wstawać wcześniej i kłaść się wcześniej. Do tej pory po całym dniu, kiedy byłem zmęczony, dopiero kiedy położyłem dzieci spać, siadałem przed komputerem i pracowałem. Dzisiaj kładę się zaraz po tym, jak położę swoje dzieci i od razu zasypiam, wstaję zanim one wstaną i mam dużo czasu dla siebie, żeby coś zrobić. U mnie wygląda to tak, że ja kładę się około godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej, wstaję o czwartej, czwartej trzydzieści albo piątej rano. Do pracy wychodzę około szóstej trzydzieści, więc naprawdę mam godzinę, półtorej lub dwie dla siebie. Z mojej perspektywy jest kilka powodów, dla których warto wstawać wcześniej i kłaść się wcześniej. Po pierwsze, zaraz po przebudzeniu twoje ciało wydziela kortyzol, który jest hormonem stresu i działa to przez około godzinę. Kiedy się budzimy, to nasze ciało jest w szoku, tak? Bo przez siedem czy osiem godzin byliśmy w śnie i nagle jest rzeczywistość. Więc stąd wydziela się ten kortyzol. Zauważyłem też, że nagle to jest taki zastrzyk energii, który dostaję z rana, jeżeli oczywiście zaznam odpowiedniej ilości snu. Po drugie, jeżeli kładę się spać i przed zaśnięciem nie korzystam z telefonu, nie korzystam z telewizora, nie oglądam Netflixa, czy w ogóle nie pracuję przed komputerem, to moja jakość snu jest znacznie lepsza. Do tej pory to, co robiłem, to pracowałem właśnie przed zaśnięciem i zanim w ogóle mój umysł się wyciszył, to też to długo trwało i bardzo źle wpływało to na jakość snu. To samo tyczy się też oglądania Netflixa przed zaśnięciem, czy po prostu przeglądania swojego telefonu, będąc już w łóżku. Netflix czy przeglądanie telefonu przed zaśnięciem to jest ekspozycja swojego wzroku na niebieskie światło, które nie, na pewno nie wpływa dobrze na jakość snu. Jak wygląda ta moja poranna rutyna? Zanim jeszcze siądę do pracy, rozgrzewam się, wykonuję jakieś proste ćwiczenia, które mają na celu przyspieszenie krążenia. Następnie robię sobie ciepłą herbatę i siadam do pracy. Poza tym wszystkim dobrze jest zrobić z rana rzeczy, które są dla nas najbardziej wymagające, najtrudniejsze, które sprawiają nam największą trudność. I tutaj inspirację wziąłem z książki Zjedz tę żabę Briana Tracy, którą bardzo gorąco polecam. Kiedy już zrealizujemy te najtrudniejsze zadania, które mieliśmy do wykonania, to później jest po prostu z górki i cały dzień jest zwyczajnie łatwiejszy. Tak. Kolejna zmiana, jaką wprowadziłem w swoje życie, to zmiana nastawienia do siebie. Zauważyłem w sobie, że wymagam od siebie bardzo dużo i kiedy w ogóle zaczynam cokolwiek robić, to rozplanowuję sobie to oczywiście, żeby to, to wszystko miało ręce i nogi, żeby zrobić to wszystko dobrze od A do Z, ale zauważyłem też, że czasami zbyt długo planuję, że siedzę w tym plan, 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 konkretnie musi być wszystko perfekcyjnie <laughs> i bywa czasami tak, że nie robię tego, co mam zrobić, bo planuję sobie i planuję. Kiedy zaobserwowałem to w sobie, pomyślałem sobie tak, że tak naprawdę to stajemy się lepsi w praktyce, nie wtedy, kiedy coś planujemy. I powiedziałem sobie, że nawet te filmy na YouTubie lepiej robić je częściej niż robić je rzadziej i próbować robić je jak najlepiej, bo Wiem, że kiedy będę nagrywał, będę ich robił więcej, to w praktyce się po prostu stanę lepszy. Trening czyni mistrzem. Czym częściej się coś robi, tym lepszy się, lepszy się człowiek w tym staje. Pamiętam, kiedy, kiedy układałem to sobie w głowie, powiedziałem sobie: Kamil, słuchaj, zrób to po prostu tak, jak potrafisz. To nie musi być doskonałe, nie musisz być zajebisty od razu. Po prostu zrób to najlepiej, jak potrafisz i się nie spinaj. I nawet wydaje mi się, że przekazywanie tych informacji dla was, to w jaki sposób to robię, ma większą wartość, kiedy jestem naturalny, niż kiedy się spinam, żeby to było jak najbardziej doskonałe, perfekcyjne. Jest takie angielskie powiedzenie: perfect is the enemy of good. No polski przetłumaczyłbym to: doskonałość jest wrogiem dobra, albo tego, co dobre, wystarczające. Kiedy to przeanalizowałem tą swoją tendencję do bycia perfekcyjnym i pozwoliłem sobie na bycie niedoskonałym, na bycie człowiekiem, który popełnia błędy, bo każdy popełnia błędy, tego nie da się uniknąć, to jest jedyna droga do tego, żeby się uczyć, to nagle poczułem, że się odblokowałem, że nagle nawet kreatywny się bardziej stałem. Ale generalnie bardzo to wpłynęło na moją produktywność. Zacząłem robić więcej rzeczy, <laughs> kiedy, kiedy pozwoliłem sobie po prostu na popełnianie błędów, zwyczajnie mówiąc. Zobacz, są ludzie, którzy chcą nagrywać jakieś filmy na YouTubie i nie dodają żadnego filmu, bo ciągle uczą się, jak to robić, gdzieś sobie ćwiczą, filmy robią, powiedzmy, trzymają sobie na komputerze gdzieś na dysku, uważają, że wciąż nie jest on wystarczająco dobry. To ci ludzie są kroki milowe za mną, ponieważ ja dodaję te filmy, chociaż moim zdaniem nie są one takie, jak chciałbym, żeby były, ale wiem, że za kilka lat będą one lepsze, będą on, jeżeli będę praktykował to, co robię, to będą one lepsze. Tak to jest. W tej chwili, kiedy dodałem ten film, jestem o wiele bardziej do przodu od osób, które wciąż planują i udoskonalają swoje filmy i nie dodały jeszcze żadnego. Lepiej zrobić coś teraz nieperfekcyjnie, niż nie zrobić tego w ogóle. I ostatnia zmiana, jaką wprowadziłem ostatnio do swojego życia, to cieszenie się procesem zamiast takie namiętne skupianie się na celu. Wiadomo, fajnie mieć cele, dobrze mieć te cele i wiedzieć, do czego dążymy, ale jeżeli masz jakiś cel i do niego dojdziesz, to nie ma siły, żeby nie pojawił się kolejny. Tak to po prostu działa. Ale jeżeli nie, wiem, że jeżeli ja nie nauczę się cieszyć tym procesem tworzenia, czy procesem dążenia do tego celu, procesem doskonalenia siebie, to później, kiedy dojdę do celu, to nie będę nawet potrafił cieszyć się tym osiągniętym celem, bo to jest taki nawyk cieszenia się tym, co jest teraz, a nie ciągle patrzenie naprzód, co będzie, kiedy osiągnę coś tam. Co będzie, kiedy nauczę się angielskiego. Jeżeli uczysz się angielskiego, to po prostu się ucz i się tym ciesz, bo fascynujący jest właśnie proces uczenia się. Dzisiaj jakoś tak żyjemy, większość ludzi po prostu nie żyje chwilą, tylko myśli o tym, co będzie kiedyś. Dopiero wtedy, kiedy, nie wiem, kupię sobie lepszy mikrofon, to dopiero zacznę nagrywać filmiki na YouTubie, kiedy, kiedy tak naprawdę masz dostęp, możesz robić to ze swojego telefonu i trzeba kupować sprzętu wysokiej jakości. Warto nauczyć się cieszyć się tą, tą drogą do, do celu, żeby później móc chociażby cieszyć się celem. Ja na przykład teraz, w jakim momencie jestem w swoim życiu, to co osiągnąłem, to co mnie teraz otacza, jakie, jakie wartości mam w swoim życiu aktualnie. Potrafię je dostrzec, cieszę się tym, doceniam to bardzo. Kiedy pomyślę sobie o tym, gdzie byłem dziesięć lat temu, to doceniam to, co mam w tej chwili. Trudność tkwi w tym, że nie doceniamy tego, co w tej chwili mamy. Pomyśl sobie przez chwilę, w jakiej teraz znajdujesz się sytuacji i w jakiej byłeś, nie wiem, dziesięć lat temu na przykład. Już odbiegam od jakichś tam wypadków losowych, tak, bo różnie może w życiu być, ale jeżeli polepszyłeś swoje życie, jest ono lepsze niż wtedy, kiedy było dziesięć lat temu czy dwadzieścia, to warto to, warto dostrzec i zauważyć to, a nie ciągle tylko myśleć o tym, co będzie za dziesięć lat, co będzie za ileś tam. Okej, to by było na tyle. Trzymajcie się do następnego wideo. Hej!
Jak coś, to nagrywam już.
Siemanko moi drodzy widzowie, w tym, w tym wideo chciałbym powiedzieć wam o tym, jak moja żona Sylwia nagrywa mnie, kiedy ja udaję, że gadam do telefonu. O to w tym filmie właśnie chodzi. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. Do następnego wideo, trzymajcie się, hej!